Z Ewangelii według świętego Jana. Pożyteczne jest dla was moje odejście. Jako ludzie bardzo boimy się odchodzenia innych ludzi. Odchodzenie, szczególnie odchodzenie do wieczności, odchodzenie na zawsze, jest dla nas źródłem lęku, przerażenia. Odchodzenie wiąże się z jakimś bólem, nieodwołalną stratą. Kiedy ktoś odchodzi, to ten, który zostaje, czuje się opuszczony. Kiedy my odchodzimy, to z taką świadomością, że życie tego, którego pozostawiliśmy, toczy się bez nas, że jakoś dla tego kogoś umarliśmy. A jednak cała rzeczywistość stworzona, wszystko, co nas otacza, zostało tak przez Pana Boga wymyślone, tak zaprogramowane, by działało właśnie między tymi dwoma y, granicami, początek i koniec, alfa i omega. Y, I Chrystus jest właśnie początkiem i końcem wszystkiego. Dziś mówi, że Jego odejście będzie dla nas pożyteczne. Tak po ludzku nie potrafimy tego zrozumieć. Jak to odejście Boga będzie dla nas pożyteczne? A z drugiej strony odchodzenie wiąże się z powracaniem. Gdy uświadomimy sobie, że odejście Chrystusa oznacza także, że On powróci i przeżyjemy na nowo to, co uczniowie w dniu zmartwychwstania, to odkrywamy, że w chrześcijaństwie ten naturalny porządek, początek i koniec nabiera zupełnie nowego znaczenia, bo w chrześcijaństwie każdy początek yy, zawiera się w końcu i każdy koniec jest jednocześnie początkiem. Więc odchodzenie jest także tajemnicą i obietnicą powracania. Do zobaczenia jutro.